Zapraszam na handlowy serwer Discord, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mecz Polaków, ale oprócz tego zapraszam was na kontencik, bo będzie player pick z ikoną osiemdziesiąt osiem plus. Liczę, że coś jeszcze wpadnie po tym Puskasie. Zresztą Puskas trafił do trafów tygodnia, ma drugie miejsce, możecie sobie zobaczyć, polajkować, skomentować. Dobra, nie, nie przedłużam, jeszcze tylko powiem, jakie będą paczki, między innymi osiemdziesiąt dwa plus, ale zresztą zobaczycie sami. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od paczki z zadań, bo może tutaj się uda coś ciekawego trafić, bo to jest paczka wymienna osiemdziesiąt plus. Dwóch, w zasadzie trzech rzadkich. Zobaczymy, czy uda się coś trafić. Jest urodziny. Francja. A, Maignan. Nie, Lafont, sorry. Pomyliłem e, bramkarzy. Też bramkarz e, francuski. Ciekawe, ile taki Lafont kosztuje, bo wiem, że ma pięć na pięć, to jest fajne. czterdzieści koła tylko, mm, tak sobie. Ale no, traf naprawdę zacny, myślę. To odbierzmy sobie paczki za świętowanie pierwszego właściciela, bo za całość, za zrobienie tego mamy dziesięć piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus. Ja będę to odbierał i w międzyca-, międzyczasie chciałbym, czekajcie, coś nie działa, chciałbym was poprosić o zbanowanie, w sensie zgłoszenie tego, tego jegomościa, naprawdę zrobić tym wielką przysługę dla mnie, dla siebie, dla, dla całej społeczności FIFA, bo no taki gracz po prostu nie powinien mieć prawa gry w tą grę. Dwa razy mi wyszedł przy remisie, jeszcze mnie obraża, co widzicie na załączonym obrazku zresztą. No nie powinno to tak być. Wyszedł mi dwa razy, raz wyrównałem, drugi raz po prostu wyszedł tak o przy zero zero. No ale dobra, nie skupiamy się na tym. Zanim otworzę te paczki, to napiszcie, ile obstawiacie tutaj walkoutów. Ja obstawiam cztery, no może trzy, dobra, ja daję trzy. I napiszcie też, jaki wynik dzisiaj Polaków. Czy wygramy z Albanią, czy będzie jednak może remis, no jak obstawiacie? Ja bym dawał jeden zero dla Polaków. Tak, jeden zero, myślę, że to jest taki wynik, na który bym postawił. I tu mamy ekrany. Prawa obrona, osiem trzy, Jesus Navas. Teraz dwa razy osiemdziesiąt trzy plus. Czy tutaj jeszcze jakaś karta urodzinowa może? Nie, no ale ekrany muszą być, to tutaj nie ma zaskoczenia. Vlahović osiemdziesiąt cztery. No i dobra, teraz ta najlepsza paczka. Zobaczymy, czy jest szansa, żeby trafić kartę urodzinową. No nie ma, chyba nawet nie ma walkoutu. No, a nie, jest, dobra, jest to Milinković-Savić osiem sześć, ale no jest to dobry traf, myślę. Też kilka, no Militao jakbym na początku FIFA trafił, to był, byłbym niebo wzięty, teraz to jest foder. A jeszcze wpadłem na taki pomysł z kolegą, na taką miniserię, żebyście pisali po prostu w komentarzach, gdzie mam otworzyć paczuszkę typu, nie wiem, na basenie, na jakiejś ulicy, albo żeby ktoś mi otworzył i ja bym po prostu musiał to robić, tylko w miarę, żeby to była miejsca wykonalne, także jeśli chcecie się w to zabawić, to piszcie w komentarzach.
No dobra, to zobaczmy tego player picka z ikoną. Mam nadzieję, że zostawisz łapkę w górę i mam nadzieję, że trafię coś tutaj dobrego, bo dużo kart na to poszło. Chwalcie się oczywiście, co wam poleciało z tego player picka. osiemdziesiąt osiem plus, e, ikona pośrednia, Prime lub Mistrzostw Świata. Nie przedłużam, zobaczmy. Jest, jest, mamy Eto'o. Jest, dobrze. Tak. Chyba moja najlepsza ikona w tej Fifie, ale mój fart wczoraj Firmino U C L, w piątek Puskas urodzinowy, teraz Eto'o. No po prostu genialnie. Jeszcze tutaj Van der Sar jest obok, no ale oczywiście myślę, że weźmiemy, e, Eto'o. Mam jego wersję mid i był na ławce, więc teraz, e, Eto'o po prostu wleci, myślę, do pierwszego składu w tej lepszej wersji. Dzisiaj jeszcze będą, e, już będzie można wymieniać swapy, które zbieraliśmy już prawie tydzień. E, mam nadzieję, że będą jakieś fajne foderki, co na pewno otworzę i wrzucę dzisiaj może wieczorem albo jutro. Jutro na pewno wrzucę na kanał. Mam nadzieję, że coś fajnego poleci i życzę wam też, żeby jeszcze coś wam się fajnego trafiło na te urodziny. No to na koniec pokażę wam mój składzik. Kosztuje ponad szesnaście milionów. Kwota jest co najmniej kosmiczna. Zobaczcie tą ławkę, to jest po prostu wow. Sama ławka kosztuje pewnie cztery miliony. Bramka Van der Sar. S O Van Dijk Toty. Drugi S O Lucio zwykły Hero. Lewa obrona Prime Zambrotta. Prawa obrona Emerson urodzinowy. Tu na wymiankę z Arnoldem grają, ale na razie Emerson. Zidane mid na środku pomocy do pary z Paulem Pogbą. L S Mbappe. Napastnik. Najpierw prawa skrzydło Jairzinho. Napadzior. Właśnie trafiony Eto'o. W wersji Prime tam też miałem mid. No i uzupełnieniem jest Puskas. Także tak prezentuje się mój potężny skład. Również potężna ławka. Myślę, że jest naprawdę kosmicznie. Dajcie znać, jakbyście in-game to dali, bo szczerze mówiąc nie wiem, jak to rozdysponować, bo chciałbym Mbappe na napadzie, a Eto'o chciałbym też na napadzie, Puskasem też na napadzie i w sumie ciężko mi to jest rozdysponować, kiedy ja gram tylko z jednym napastnikiem cztery dwa trzy jeden. Napiszcie, jakbyście to ułożyli. No to ja już dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się materiał podobał, naprawdę spory content. Kibicujemy, kibicujemy dzisiaj Polakom. Mam nadzieję, że ich gra będzie równie dobra jak mój player pick z ikoną. Chwalcie się, co wy trafiliście. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!